Po tygodniowej pauzie do gry wrócili koszykarze Zetkamy Doral Nysy Kłodzko. Podopieczni Jerzego Chudeusza zmierzyli się z Biofarmem Basket Poznań. Rywale na wyjeździe ponieśli dwie porażki, a w 6 kolejkach wygrali, dwukrotnie odnosząc je we własnej hali. Ostatnio pokonali Polfarmex Kutno 83-75 pod wodzą nowego trenera Marcina Klozińskiego.
Tu trzeba być czujnym w każdym spotkaniu przez 40 minut i jeżeli można kogoś z kimś wygrać 20 punktów, trzeba to zrobić, nie można się zadowalać 10 i zwalniać. Trzeba do końca walczyć, angażować się i starać się w każdym meczu odnieść jak najwyższe zwycięstwo.
Zespół gospodarzy do tej pory rozegrał 5 spotkań, z których wygrał tylko jedno spotkanie u siebie z Pruszkowem i 4 spotkania przegrał. Ostatnio na wyjeździe bardzo dotkliwie aż 102-67 z Polfarmexem Kutno. I jak na razie Nysa zdobywała w lidze jak najmniejszą ilość punktów, średnio 71.
Mało punktów zdobywamy, to jest to jakiś problem, ale tak jak powiedziałem, jest to jak gdyby nowy zespół, nowy twór, bo jest praktycznie 5 zupełnie nowych zawodników w tej drużynie i proszę mi wierzyć, z doświadczeń, ja się tu nie usprawiedliwiam, ale to jest pewien proces. Budowanie zespołu to nie jest tylko ten zespół, to nie jest tylko to, co się dzieje na boisku. Zespół musi być absolutnym monolitem, żeby odnosić sukcesy.
Oba zespoły przed tym spotkaniem nie wystawiły swoich najsilniejszych składów.
Mieliśmy lekkie urazy w tygodniu, ale generalnie wszyscy są do dyspozycji. Oprócz Marcina Tomaszewskiego, który ma lekki uraz. Mam nadzieję, że już będzie na meczu z Łowiczem z nami.
Mamy do dyspozycji 10 zawodników. Tomek Madziar jeszcze jest w dalszym ciągu kontuzjowany, jest w składzie, ale grać nie będzie. Zresztą to mieliśmy w ogóle problem już wcześniej, bo i Marcin Kowalski miał długą przerwę i w trenowaniu, w dwóch meczach nie grał przecież. Karol Kuta zaczął w ogóle sezon bardzo późno, bo też miał problemy z kolanem.
Wynik pierwszej kwarty otworzył zawodnik Biofarmu Michał Marek celnym rzutem z wyskoku za 2 punkty. Szybko odpowiedział zespół Zetkamy, zdobywając również 2 punkty celnym rzutem z wyskoku Jarosława Bartkowiaka. Pierwsza kwarta oscylowała wokół remisu, jednak ostatnie dwie akcje Rafała Wojciechowskiego i Jana Malesy doprowadziły do wygrania tej kwarty przez Zetkamę Dorala Nysę Kłodzko 19-15. W drugiej kwarcie kłodzczanie jeszcze wyżej podnieśli poprzeczkę, angażując się skutecznie w obronie i w ataku i wykazując się wysoką dyspozycyjnością rzutów wolnych. Ostatecznie po drugiej kwarcie Zetkama Doral Nysa Kłodzko prowadził już 45-34.
W pierwszej kwarcie mieliśmy problem ze zbiórką, w drugiej kwarcie się poprawiliśmy. Dobrze biegamy, szukamy łatwych punktów spod kosza, staramy się uruchamiać naszych wysokich. Ich wysocy zawodnicy już złapali kilka fauli, także to też będzie dla nas jakiś tam komfort. No i musimy to kontynuować, dobrze bronić, bo Poznań rzucił 34 punkty, a ma wielu dobrze uzdolnionych ofensywnie zawodników. Musimy dalej to trzymać i wtedy możemy to wygrać.
Myślę, że musimy być bardziej skoncentrowani na swojej grze, Nie patrzeć na przeciwnika, skupić się na sobie i wyjść z większą energią na drugą połowę.
Zaskoczeni jesteście tutaj grą rywali?
Myślę, że nie, że wiedzieliśmy, że to będzie bardzo trudny przeciwnik, bardzo gorący teren. Stawiają serce na parkiecie, my musimy również i swoje zostawić, żeby wyjść zwycięsko z tego spotkania.
Po zmianie stron przewaga doralowców jeszcze się powiększyła. Na niespełna 3 minuty przed końcem pojedynku gospodarze prowadzili 90-72. Szanse gry dostali wtedy gracze rezerwowi zarówno jednej, jak i drugiej drużyny. Ostatecznie Nysa wygrała 94-85 i mogła cieszyć się z drugiego zwycięstwa w pierwszoligowych rozgrywkach.
Myślę, że wyszliśmy w spotkanie zbytnią miękkością. Z każdą minutą pierwszej połowy w szczególności ta twardość obrony i generalnie twardość w grze zespołu z Kłodzka nam nie leżała. Musimy na przyszłość grać agresywnie od początku do końca. Tak naprawdę zasady zasadami, ale kluczowe jest to, żeby po prostu zebrać piłkę i dobrze bronić 1 na 1.
Prowadziliśmy praktycznie cały mecz i to spotkanie było dobre i w ataku. Naprawdę dobrze graliśmy w obronie i to przyniosło skutek. Wygraliśmy. Ja się bardzo cieszę, bo to jest jakiś krok w kierunku tego, żeby ten zespół scalić, żeby to się stało monolit, żeby on walczył. Wprawdzie ostatnie, powiedzmy, 3 minuty nie były za rewelacyjne już, bo ta koncentracja spadła, ale tak naprawdę z dzisiejszego dnia liczy się to zwycięstwo z przeciwnikiem, który jest naprawdę od początku przed sezonem typowany do powiedzmy czwórki zespołów, które w tej lidze mają rządzić.
W nadchodzącym tygodniu Nysa rozegra dwa spotkania. MKS zmierzy się w Łowiczu z Księżakiem, a w weekend 9 listopada o godzinie 17 ponownie zagra we własnej hali. Wtedy jej rywalem będzie Kotwica Kołobrzeg. Natomiast zespół Biofarm Basket Poznań na własnej hali rozegra spotkanie również w sobotę o godzinie 17 z zespołem KS Księżak Łowicz.